Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Przemek, to jest kolejny odcinek z serii Zwykły Survival, w której gramy sobie na zwykłym Minecraftowym Survivalu, bez żadnych dodatków, żadnych modów, resource packów, ani niczego takiego. Witam was ponownie po dość długiej przerwie, o której za chwilę. Najpierw jednak chciałbym się pochwalić swoim skinem, troszeczkę innym, ze względu na to, że już niedługo, bo chyba za półtora tygodnia, może mniej więcej od daty wydania tego filmu, będą już święta Bożego Narodzenia. Także cóż, stwierdziłem, że to troszeczkę inaczej się ze względu na to ubiorę. Oczywiście skina później z powrotem zmienię na mojego standardowego niebieskiego. Mam nadzieję, że wam się podoba. Możecie napisać w komentarzach, co o tym sądzicie. W każdym razie słuchajcie, tak jak mówiłem, witam ponownie po dość długiej przerwie ze względu na to, że no właśnie, co? Słuchajcie, w ostatnim odcinku robiliśmy sobie tą farmę żelaza, tą chmurkę u góry oraz tą wielką ośmiornicę tutaj na dole. Wszystko to zajęło masę czasu, z tego co pamiętam, robiłem to cały ten jeden odcinek przez parę dni, ale też dosyć długi odcinek, był chyba 35 minut czy coś takiego. Pomiędzy dzisiejszym odcinkiem, a właśnie odcinkiem tym, kiedy robiliśmy tą farmę żelaza, odbyły się też chyba dwa albo trzy live'y, już nie pamiętam. Na jednym z nich w każdym razie robiłem sypialnię razem z Newskim, która znajduje się tam na górze. Ja ją zresztą zaraz wam pokażę, bo ona jest już skończona praktycznie. No i co, i poszliśmy też do Endu znaleźć, do Endu, poszliśmy do twierdzy znaleźć wejście do Endu, do Endu samego nie wchodziliśmy, to chciałem zrobić na odcinku. Jednak pomiędzy właśnie tym odcinkiem dzisiejszym, a tym, gdzie budowaliśmy farmę żelaza, ten cały progres został stracony w pewnym momencie ze względu na pewne problemy techniczne, nazwijmy to w ten sposób, na problemy natury technicznej. Po prostu straciłem świat, miałem w pewnym sensie cofkę i musiałem skorzystać ze wcześniejszego backupa tego świata, który robię raz na jakiś czas, i cofnąłem się do momentu sprzed live'a z budowy sypialni, o ile dobrze kojarzę. Miałem zaczątki sypialni albo fragment po live'ie z sypialnią, jakoś tak. W każdym razie miałem zrobioną częściowo sypialnię, ale miałem dużo też innych rzeczy, które szykowałem na powiedzmy dzisiejszy odcinek, które mi się powiedzmy usunęły i muszę je zrobić w zasadzie jeszcze raz, bo wszystkiego i tak nie zrobiłem. W każdym razie z tego powodu dosyć długa przerwa była również z kilku innych powodów, głównie ze względu poza tym, że właśnie mieliśmy tą cofkę, ze względu na to, że te odcinki zajmują <laughs> masę czasu do zrobienia. Ja ostatnio czasu mam nie za dużo. Także słuchajcie, postanowiłem również ze względu na to właśnie, że czasu mam nie za dużo, że odcinki teraz będą nieco krótsze. Postaram się jednak, żeby tak czy siak miały co najmniej 20 minut, ale może nie <laughs> więcej niż 30, 25, 20, coś takiego. I będę się też starał raczej dzielić sobie projekty na kilka odcinków, bo robienie jednego projektu takiego jak na przykład farma żelaza w jednym odcinku było naprawdę czymś szalonym. Strasznie długo to zajmowało, a mogłem to naprawdę podzielić na kilka mniejszych odcinków i No i byłoby to o wiele lepsze rozwiązanie. Także słuchajcie, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się czymś, co powstanie tutaj, w tym miejscu, na piętrze, no drugim licząc od parteru, ale od minus tam chyba, no od bedrocka <laughs> nazwijmy to piętro czwarte w naszej windzie. A mianowicie magazyn, w tym miejscu powstanie nasz magazyn. Na pewno całego dzisiaj nie zrobię, ale postaram się chociaż trochę opowiedzieć wam na temat tego, jak ten magazyn ma wyglądać i też może część tego magazynu zbudować. Najpierw jednak chciałem wam pokazać sypialnię, jak ona wygląda. Do tej sypialni się przejdziemy, bo myślę, że część z was jej nie widziała, a wygląda ona naprawdę fajnie. Także słuchajcie, niestety winda jeszcze nie jeździ tak wysoko, także będziemy musieli przejść się tam przy pomocy naszej drabinki, <laughs> która tutaj z tyłu się znajduje, nasz szyb awaryjny, nazwijmy to. No i w czasie, kiedy będę wchodził na górę, to jeszcze sobie z wami tą chwilę wykorzystam na to, żeby porozmawiać. W ogóle też jednym z czynników, który sprawił, że tak długo nie było tego odcinka, było to, że dużo rzeczy się też popsuło i musiałem je naprawić ze względu na to, że jesteśmy teraz już na wersji 1.11, co jak wejdę na to piętro, mogę wam pokazać. O, jak nacisnę F3, tak jak widać, mamy wersję 1.11, a to oznacza, że też jest wiele różnych nowych dodatków, takie jak lamy, po które myślę, że na pewno się wybierzemy, shulker boxy, po które na pewno wybierzemy się do endu, tym bardziej chciałbym przyspieszyć tą wyprawę. Możliwe, że to zrobimy już w jednym z przyszłych odcinków, będę musiał tylko sam znowu się wybrać do endu, albo zrobić jeszcze raz live'a z wyprawy do endu. W każdym razie słuchajcie, jesteśmy na właściwym piętrze i pokażę wam sypialnię, która moim zdaniem wygląda naprawdę, naprawdę fajnie. Projekt Newskiego bardzo mi się spodobał. On wygrał taki mini konkurs, który sobie tutaj zrobiliśmy, który sprawił, że właśnie Newski dostał się do mnie na świat i razem sobie zbudowaliśmy część w zasadzie tej sypialni, resztę skończyłem sam na live'ie. Było bardzo, bardzo fajnie. W ogóle dziękuję wszystkim za projekty, które zostały mi nadesłane. Tak jak widzicie, wygląda to w ten sposób. Tych skrzyń tu nie będzie. One tu jeszcze są dlatego, że jeszcze kilka rzeczy kończyłem w międzyczasie. W każdym razie wygląda to całkiem fajnie. Sam wygląd, można powiedzieć, naszej sypialni jest już skończony. Będzie tutaj jeszcze jednak kilka rzeczy dodanych, jak wyrzutnia do Elytry, po którą też musimy wybrać się do Endo. Myślę, że tutaj też będzie jakiś zrzut do magazynu itemów, jeśli bym się chciał szybko zrzucić z tego, co mam. Na pewno zrobimy też tutaj kilka tajnych przejść, schowek i tak dalej. No, także to jeszcze troszeczkę się zmieni, ale tak jak widzicie, wygląda już całkiem ładnie. Mamy tutaj balkon, z którego mogę podziwiać całą swoją mapę. W ogóle muszę zniszczyć w końcu tą trasę, bo ona już chyba nie jest potrzebna z tego, co mi się zdaje, na villagerów. Widok stąd jest naprawdę ładny na ośmiornicę i tak dalej. W tą stronę zresztą też, chociaż tutaj za dużo jeszcze na razie naszych rzeczy nie ma. Mamy też gigantyczną mapę całej okolicy, tak jak widać. Bardzo fajnie wygląda na niej ośmiornica, trzeba przyznać. Szkoda tylko, że ta chmura to jest, to może by wyglądała jeszcze lepiej, no ale cóż, gdzieś musiała być ta nasza farma. Widać dokładnie miejsce, w którym jest mob grinder, gdzie jest ta nasza bardziej techniczna wyspa. Tutaj mamy farmę z villagerami i tak dalej. Wygląda to całkiem, całkiem fajnie. Mamy też tutaj drugie piętro, tutaj na takim półpięterku mamy enchant, tutaj w tych skrzyniach pewnie się znajdą później nasze książki enchantowane. No i mamy tu takie drugie piętro, które jest takim piętrem bardziej dekoracyjnym, już mamy tutaj znowu takie dwa balkoniki, no i masę półek, szafek, z których na tej ścianie, na tej jednej ścianie utworzony jest napis Przemo, co bardzo mi się spodobało i jest to rzecz, która w sumie, muszę się przyznać, nie od razu ją zauważyłem. Dopiero po jakimś czasie tak oglądałem projekty, przeglądałem, patrzę, ale fajny pomysł. <laughs> Bardzo mi się to spodobało, naprawdę. Także takie widzicie, sypialnia moja jest skończona, także to był taki, można powiedzieć, jeden z pierwszych elementów dekoracyjnych na tym świecie, a takich myślę będzie jeszcze więcej, bo na razie skupiliśmy się bardziej na takich technicznych sprawach, a trzeba by w końcu też dla odskoczni zająć się rzeczami takimi jak właśnie chociażby taka sypialnia. Także słuchajcie, to było na tyle, jeśli chodzi o tą sypialnię. Tutaj na pewno jeszcze dużo rzeczy się pozmienia, o czym pewnie będę was informował w przyszłych odcinkach i myślę, że możemy teraz zejść do podziemi i pokażę wam, co dzisiaj będziemy robili. Może najpierw wytłumaczę wam jednak jeszcze, zanim przejdziemy do... Zanim wytłumaczę wam, powiedzmy, poza Minecraftem <laughs> na pewnym schemacie, co ja w zasadzie chcę tutaj osiągnąć i jak będzie działał nasz system, dlatego że on będzie dosyć skomplikowany, bo będziemy musieli połączyć wszystkie farmy znajdujące się po tej stronie naszego świata, czyli w tej górze, którą zresztą i tak muszę jeszcze trochę obudować i tak dalej. Wszystkie mechanizmy stąd, farmę żelaza i dużo mechanizmów z tej góry. Wszystko to będę chciał połączyć w naszym magazynie, które będzie dość specjalne, dlatego że będzie zawierał, będzie to magazyn samosortujący się, będziemy mieli system sortujący, będziemy też mieli automatyczne przepalanie odpowiednich itemów i tak dalej, i tak dalej. Także słuchajcie, będzie to dosyć skomplikowane, ale myślę, że bardzo fajne i na pewno wam się spodoba. Także słuchajcie, przejdźmy teraz do takiego mini schematu, gdzie postaram opowiedzieć się wam trochę na temat tego, jak to wszystko będzie działało. Dobra, także słuchajcie, jak to będzie działało? Postaram się wam to wytłumaczyć najprościej jak umiem. Myślę, że pomoże mi też tutaj trochę ten schemat, który będzie się rysował w miarę tego, jak będę mówił. W każdym razie słuchajcie, będziemy mieli na pewno magazyn. Będzie to serce naszego całego budynku, nazwijmy to, w którym będzie się znajdowało całkiem sporo różnych mechanizmów, w tym przepalarka, przez którą na pewno będą przechodziły itemy, które do magazynu będziemy wrzucali. Itemy będziemy mogli umieścić w magazynie na dwa sposoby. Pierwszy to będzie ścieżka idąca od naszych farm, w tym farmy żelaza, farmy villagerów, tak, gdzie mamy zboże, gdzie mamy ziemniaki, marchew i buraki jeszcze. Na pewno będą do tego też wchodziły linia z naszego mob grindera, linia z wszelkich farm melonów, dyń i tak dalej. Większość z tych itemów będzie przechodziła, tych, o których teraz mówię, jak w zasadzie nie wszystkie, przez nasz mini magazyn na dole, gdzie znajduje się nasze miejsce do trade'u z villagerami, dlatego że duża część z tych itemów właśnie jest wykorzystywana przy tradingu z villagerami. Także tak jak możecie zauważyć, duża część z tych itemów będzie przechodziła przez ten magazyn tu na dole. Wszystkie z tych farm po tamtej stronie, przy tamtej drugiej górze, ta, która będzie naszą górą techniczną, można powiedzieć. Tak jak widzicie, one przechodzą przez magazyn. Część oczywiście w tym magazynie zostanie, jednak na pewno w tym magazynie małym na dole zamontujemy taki specjalny system, który będzie nam pokazywał, czy jest magazyn zapełniony w jakimś stopniu. Będziemy mieli takie lampki ostrzegawcze w magazynie już tym głównym, gdzie będę mógł zobaczyć, czy magazyn jest zapełniony na dole w na przykład 70% albo czymś takim i będę wtedy wiedział, że muszę zejść na dół, pohandlować z villagerami, żeby nie zapełnić całego systemu. Jeśli jednak cały system by się zapchał przy jakimś określonym itemie, to mamy tak skonstruowany teraz ten system, ja go troszeczkę zmieniłem, ten system sortujący, że jest on odporny właśnie na zbyt dużą liczbę itemów i jeśli itemów będzie zbyt dużo, to one po prostu przejdą dalej przez ten magazyn i dojdą do naszego głównego magazynu specjalną windą, gdzie zostaną przesortowane przez cały system sortujący. Zanim jednak dotrą do systemu sortującego, który wsadzi je do odpowiednich skrzyń, przejdą jeszcze przez taką, można powiedzieć, system, gdzie zostaną odsortowane itemy, które pójdą do przepalenia. One pójdą do przepalenia i później wrócą bezpośrednio do systemu sortującego. Na pewno zostanie też tutaj zostaną odciągnięte itemy, takie jak na przykład węgiel na początku, później myślę, że blaze rody, po to, żeby zasilić nasze piece. I to jest pierwsza droga, tak jak widzicie, one będą sobie szły w dużej mierze z mob grinderów i tak dalej. Dlatego one przechodzą przez to, że przez ten magazyn na dole, dlatego że część z itemów do tego magazynu w zasadzie nie trafia, ale tak czy siak łącznie je mamy z mob grindera na przykład. To jest bardzo dobry przykład. Mob grinder wyrzuca nitki, kości, proch i tak dalej, ale w zasadzie handlujemy tylko rotten fleshem i nitkami, a kości, strzały i proch będą musiały przejść dalej do głównego magazynu, dlatego że w dolnym się nie zatrzymają, dlatego tutaj mamy tą windę. W każdym razie słuchajcie, to wszystko to jest jedna nitka. Druga nitka to będzie po prostu manualna możliwość wrzucenia itemów do magazynu do sortowania w samym magazynie. Będziemy mieli skrzynkę, którą będziemy mogli wrzucić itemy i one trafią od razu do mechanizmu sortującego, przejdą dokładnie tą samą drogą przez piec, można powiedzieć, te, które mają iść do pieca, te tam pójdą, te, które nie, to nie. I reszta wróci do magazynu sortującego. Myślę, że po drodze część z tych itemów gdzieś będziemy może odsortowywali jakieś takie itemy które będą potrzebne w jakiejś innej farmie. Czy to strzały może będziemy odciągali gdzieś wcześniej, bo będą potrzebne na przykład w jakichś mechanizmach obronnych albo czy coś takiego, które same by się ładowały. Czemu nie? Można coś takiego wymyślić. W każdym razie myślę, że część itemów będzie właśnie wędrowała może innymi drogami, ale tak będzie wyglądał w dużej mierze nasz cały magazyn, cały system tych transportu itemów w naszej bazie. Myślę też, że może zrobimy kilka dodatkowych nitek przesyłających itemy do sortowania z różnych pięter, tak żebym nie musiał iść na piętro to czwarte. Jeśli chcę po prostu wrzucić item do magazynu, to mógłbym gdzieś zdepozytować je w innej skrzyni i to od razu zostałoby przeniesione prosto do naszego magazynu. Także słuchajcie, tak wygląda ten schemat. Myślę, że wam się podoba. Jeśli macie jakieś propozycje do tego schematu, co jeszcze moglibyśmy tutaj dodać, jakieś mechanizmy pośrednie, jakieś inne, jeszcze jakoś przesortować te itemy inaczej, gdzieś wyciągnąć wcześniej, później, to śmiało możecie mi napisać, ja postaram się komentarze przeczytać i może na sporą część odpowiedzieć. Także słuchajcie, to było na tyle i myślę, że możemy teraz ze spokojem wrócić już do samego Minecrafta. Dobra, tak jak widzicie, jesteśmy w Minecrafcie, ale nie na naszym świecie. To jest świat testowy, myślę, który już widzieliście, no nie raz. W każdym razie, słuchajcie, zrobiłem sobie tutaj kilka takich, można powiedzieć, tablic, na których rozmieściłem itemy. I te itemy to będą itemy, które będziemy sortowali. Najpierw może pokażę wam, jakie itemy już będziemy odsortowywali wcześniej, bo to są itemy, które będą sortowane w magazynie. Te itemy tutaj to są itemy, które będą znajdowały się w dolnym magazynie. Tak jak mówiłem przed chwilą, jeśli będzie ich więcej niż będzie w stanie ten dolny magazyn zgromadzić, wtedy one dopiero przejdą do magazynu górnego. W każdym razie, tak jak widzicie, są to ziemniaki, marchew, które mamy z naszych farm. Jest to rotten flesh oraz nitki z mob grindera. Jest to trzcina cukrowa, której farmę będziemy musieli jeszcze skonstruować, dynie i melony. Tutaj też na pewno ta farma się jeszcze pojawi, no i żelazo, które będzie przechodziło od naszej farmy żelaza i będzie magazynowane właśnie w tym miejscu, chociaż żelazo będzie magazynowane też na górze, bo tak jak pamiętacie, nitki będą dwie, jedna prowadząca właśnie od farm, gdzie żelazo będzie trafiało, a druga bezpośrednio w magazynie na górze, gdzie jeśli jakieś żelazo wrzucimy i zostanie one przepalone, to będzie magazynowane już w samym magazynie tym właściwym. Także słuchajcie, tak jak mówiłem, te będą szły do góry i będą przechodziły przez przepalarnię. Oczywiście nie wszystkie, bo jedynie te itemy, które widzicie tutaj, będą odsortowywane do przepalenia. Jest to w zasadzie głównie jedzenie, tak jak widać, oraz rudy żelaza i złota, bo to są itemy, które chce się zazwyczaj, żeby były przepalane automatycznie. W stanie nieprzepalonym są po prostu bezużyteczne, dlatego tak czy siak trzeba je przepalić.
Jeśli jednak będę chciał przepalić jeszcze jakieś inne itemy, to będę miał możliwość wrzucenia itemów ręcznie do mojego pieca, po prostu do jakiejś skrzynki. Także jeśli będę chciał przepalić piasek na szkło, no to pewnie mogę go przepalić i ten piasek trafi później do mechanizmu sortującego. Będziemy na pewno też odsortowywali bloki węgla i blaze rody później, jak już będziemy mieli farmę blaze rodów, dlatego że to będzie używane jako paliwo. Jak już będę odsortowywał blaze rody, to węgiel będzie trafiał bezpośrednio do magazynu głównego, który, tak jak widzicie, podzieliłem na no, kilka segmentów, 7, o ile dobrze liczę. Także słuchajcie, najważniejsze segmenty to są chyba te segmenty tutaj. Mianowicie drewno, tak jak widzicie, mamy logi, tak, mamy pnie i mamy planki, czyli deski. To będzie jeden segment. Każda ramka to reprezentuje w pewien sposób dwie podwójne skrzynie, także tego będziemy mieli miejsce na magazynowanie, tego będziemy mieli naprawdę, naprawdę dużo. No i wszystko będzie bardzo ładnie posortowane, także to jest pierwszy segment. Później myślę, że będzie segment ten, czyli rzeczy, można powiedzieć, netherowe w pewnym sensie, plus piasek, gravel i szkło zwykłe. Później będziemy mieli rzeczy trochę bardziej z endu, ale też z podwodnej tej twierdzy, tak jak widać. W tym miejscu to się będzie znajdowało. Później kilka takich bloków dość dziwnych, ale z bloków, z których też dosyć często korzystam, czyli upakowany lód, śnieg, wełna biała i bloki kości. To są rzeczy, z których dosyć często korzystam. Z tej strony mamy rzeczy redstone'owe, tak jak widać, one też będą ładnie posegregowane. Następnie mamy rzeczy, do których nie jestem co do końca pewien, dlatego mamy tutaj to szkło. Do kości gunpowderu jestem w 100% przekonany, tak samo jak do tych rzeczy tutaj. Zastanawiam się jednak, czy warto dawać miejsce na te itemy z tego dolnego magazynu również w górnym magazynie, bo myślę, że taka sytuacja, gdzie one trafią w to miejsce, raczej nie będzie występowała za często. Takie itemy trafiałyby do skrzyń tutaj na końcu, tych pustych, to będą miejsca na itemy, które nie zostaną odsortowane nigdzie wcześniej, czyli takie, które no cóż, nigdzie nie trafią, bo nigdzie się nie nadają. Także one trafiałyby tutaj i raczej by tych skrzyń nie zapełniły, także jeśli macie jakieś propozycje, co mogłoby się znaleźć tutaj, to śmiało możecie napisać w komentarzach, jeśli są jakieś bloki, które uważacie, czy itemy, które uważacie, że powinienem odsortowywać w dużej ilości, no to śmiało, możecie napisać, one by tutaj w to miejsce trafiły. I poza tymi segmentami mamy segment jeszcze jeden, segment na kobla, do tego będę potrzebował dużo, dużo skrzyń, tak jak widać. Stone'a, bo stone też często mam gdzieś tam przepalony, to chciałbym, żeby on miał osobną skrzynię. I dirta, bo dirt też w dużej ilości mam. No i tu jeszcze jeden segment na dole, który w sumie pokazałem, ale nie do końca objaśniłem. To będą głównie minerały oraz, tak jak mówiłem, rzeczy, które nigdzie nie zostaną odsortowane, czyli na przykład płotki, schodki, No różne, różne rzeczy. Jedzenie przepalone tutaj będzie trafiało, stąd będę mógł wziąć. Także w tych skrzyniach warto będzie szukać takich rzeczy, które nie są sortowane przez system, ale tak jak widać mamy tutaj też minerały, czyli diamenty, szmaragdy, żelazo, które trafi tutaj, jeśli zapełni się system na dole albo z przepalarni bezpośrednio, złoto trafiające tutaj z przepalarni, no i węgiel i lapis, który też będę magazynował w tym segmencie. Także słuchajcie, w ten sposób to wygląda. Tak będą wyglądały nasze segmenty. I co? I myślę, że wejdę teraz na świat minecraftowy i pokażę wam już, jak będą one wyglądały zbudowane. Może nie zrobię jeszcze mechanizmów, ale postaram się na pewno zbudować tą zewnętrzną część, czyli jakby to ująć, estetyczną stronę naszego projektu. Także do zobaczenia za chwilę już na naszym świecie od zwykłego survivalu. No dobra, jesteśmy z powrotem na świecie zwykłego survivala, tak jak widać, na piętrze żółtym, czyli piętrze kojarzącym się ze skrzynkami, po kolorze można skojarzyć, czyli piętrze, gdzie będziemy mieli nasz magazyn i uwaga, tak aktualnie to wygląda. Myślę, że całkiem fajnie, także słuchajcie, opowiem wam teraz, co się właściwie tutaj dzieje i co my tutaj mamy. Słuchajcie, tak jak widzicie, tutaj będą się znajdowały te segmenty, o których mówiłem. Będzie ich 7. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Trzy z nich mamy tak po skosie, reszta jest na płask, tak jak widać. Będziemy tutaj mieli troszeczkę obniżone, po to, żeby można było wstawić tu dwa rzędy skrzyni. Jeśli bym to zrobił na równi z podłogą, myślę, że to byłoby troszeczkę za wysokie. Ciężko by było później zrobić ładny sufit. W każdym razie będziemy mieli tutaj zwykłe skrzynie, trap chesty, zwykłe skrzynie, trap chesty, zwykłe skrzynie i tak dalej. Dzięki temu będzie można kłaść jedno obok drugiego. A z tyłu znajdzie się nasz mechanizm sortujący, o, w tym miejscu. Tak jak widać, mamy tutaj całkiem sporo miejsca. No i tutaj będzie trzeba wstawić nasz mechanizm sortujący. Będzie problem pewnie z przeniesieniem itemów przez ten korytarz, <laughs> dlatego że będzie tutaj trzeba zrobić jakąś dodatkową windę, żeby przenieść te itemy z jednej strony tutaj na tą, ale myślę, że to nie będzie jakiś wielki problem, dlatego że to będą chyba nasze dwa ostatnie segmenty. I umieszczę tu itemy, które najrzadziej sortujemy, tak żeby ta winda nie musiała jakoś strasznie często działać. Także słuchajcie, z tego się głównie składa nasz magazyn, co jest raczej logiczne, ale mamy tutaj też taki panel. To jest ten panel, o którym mówiłem, na którym będzie widać, czy magazyn na dole jest zapełniony w jakiejś tam części. Tak jak widać, mamy tutaj trochę tych item frame'ów, tutaj pomieszczam odpowiednie itemy. No i jeśli taka lampa się zapali, to będę wiedział, że na przykład mamy za dużo marchwi, muszę zlecieć szybko na dół, kilka pięter niżej, chyba dwa piętra niżej, żeby tą marchew sprzedać wieśniakom. Tutaj na środku będzie też nasza winda. Chciałbym, żeby ona była widoczna, ta winda, która będzie szła właśnie z tamtej góry, dołem, tutaj ten, przez ten magazyn na dole, później będą szły tutaj przez tą windę do góry, później tam gdzieś będzie nasza przepalarka, bo cały ten magazyn będzie miał dwa piętra, tak jak widać troszeczkę tam Postaram się tam wskoczyć wyżej. Troszeczkę już sobie oczyściłem teren, tak jak widać. I myślę, że w tym miejscu dodamy może jakieś segmenty dodatkowe w razie, gdyby w przyszłości pojawiły się jeszcze jakieś bloki, które chcielibyśmy sortować. Ale na pewno w tym miejscu będzie przetapiarka i tutaj będzie też start naszego całego systemu. Systemu, który właśnie będzie tutaj przenosił te itemy w górę. Tutaj będzie tak, przetapiarka i system sortujący. On będzie rozchodził góra od góry i po kolei przez te wszystkie skrzynie. Tutaj powstaną jeszcze schody. <laughs> Tak jak widać w tym miejscu zostawiłem troszeczkę miejsca. Dzięki temu też uda nam się ukryć mechanizm odpalający te lampy, bo one też będą tutaj z tyłu odpalane. W każdym razie to będą schody na drugie piętro. To postaram się jakoś wykończyć. Od góry na pewno też tą platformę zrobimy trochę inaczej, żeby ładniej wyglądała. Stonem jakoś wyłożymy tak, żeby to wyglądało jak wczepione w górę, nazwijmy to, zbudowane w górze. No i to będzie właśnie drugie piętro. Tutaj będzie się też wchodziło, żeby wrzucić bezpośrednio itemy do pieca, jeśli byśmy chcieli to po tych schodkach tu. I tu się będzie to wrzucało. W każdym razie tu będzie właśnie nasza winda. Będzie to winda szklana po prostu, przez którą itemy będą przechodziły na samą górę. To jednak myślę zrobimy w kolejnym odcinku, bo dzisiaj na pewno już tego zrobić nie zdążymy. W tym miejscu będzie też trzeba wybudować jakąś taką ścianę podporową, nazwijmy to. Myślę, że to będzie ściana, a nie jakieś podpory. Będzie to ładnie wyglądało, solidniej. Także to wszystko będzie trzeba tak zrobić. No i tutaj też zabudować tą część, tu gdzie będą te schodki. Także słuchajcie, w zasadzie to było chyba na tyle na dzisiejszy odcinek. Nie mam za bardzo czasu, żeby kontynuować prac już dzisiaj nad tym magazynem, a chciałbym, żeby ten odcinek jak najszybciej się pojawił, żebyście wiedzieli, że seria wraca i już niedługo zaczną się pojawiać kolejne z niej odcinki. Także słuchajcie, to było chyba na tyle na dzisiaj. Dzisiaj w odcinku nie zrobiliśmy jakoś strasznie dużo, ale myślę, że nakreśliłem wam mniej więcej kierunek, w który chciałbym iść z tym magazynem. Mam nadzieję, że to wam się podoba. Jeśli macie jakieś sugestie, to oczywiście zostawcie je w opisie. Z chęcią poczytam wszystkie komentarze. No i co? I to było na tyle w dzisiejszym odcinku. W przyszłym zajmiemy się, myślę, stworzeniem już chociażby tej windy, ale również myślę, że całego systemu sortującego, jak i również może przepalarki, albo w innej kolejności, <laughs> zobaczymy. W każdym razie myślę, że w ciągu kolejnych dwóch odcinków powinniśmy mieć cały ten magazyn skończony i będziemy mogli się zająć chociażby wyprawą do Endu, gdzie bardzo, bardzo chciałbym się w końcu przejść. Także słuchajcie, to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, to pamiętajcie, żeby ocenić go łapką w górę, skomentować, dodać do ulubionych. Jeśli chcecie, możecie też zasubskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco z publikowanymi przeze mnie materiałami. Dzięki za uwagę. Ja nazywam się Przemek. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z tej, mam nadzieję już niedługo, lub innych serii. Cześć!